Cześć, witajcie. Chwilę mi nie było i dzisiaj przychodzę też chyba tylko na chwilę, bo no niestety życie, po prostu życie. Mam tutaj paczkę, słuchajcie, niespodziankę od Kasi. Kasiu, bardzo Ci dziękuję. Zaraz będziemy rozpakowywać. Jestem strasznie ciekawa, co jest w środku. Więc cóż, lecimy z tym tematem. <laughs> Zaraz zobaczymy, czy fatalnie. Mam nadzieję, że roślinkom nic nie będzie. A, że piasku trochę, to nic, to nic. Tak, po prostu powiem tak, jak mój syn mówi. Kasia, czy ty oszalałaś? <laughs> Nie no, ja jestem po prostu zaskoczona i ogromnie wdzięczna. Po prostu, no nie wiem, co powiedzieć. Naprawdę, zatkało mnie. To są cięte szczepki, ja sobie je poukorzeniam, ale naprawdę chciałam kupić ostatnio hoje krochniane, więc mam. Już mam. Hoje Vajeti, nie wiem, czy kojarzycie, miałam, ale padła mi. Hotentot mam, ale nie jest w najlepszym stanie, więc wyczucie masz niezłe. <laughs> To jest gdzieś tutaj na pewno mam karteczkę. Estagnol Krasula. Tej nie mam. Miałam Buddha's Temple, już nie mam, padła. Ta jest taka mniejsza. Zresztą jak wszystko powsadzam, to Wam też pokażę. Część pójdzie do ziemi, część pójdzie do wody. Peperomia Hope. Również chciałam ją kupić, więc <laughs> bardzo Ci dziękuję, naprawdę. Pieniążka malutkiego. Mój padł przez zimę. Miałam też pieniążka, ale no niestety. Peperomię Red Lock miałam też i też przez zimę mi umarła. Senecio hekanoides. Tego nie miałam Senecja nigdy. On jest, kurczę, fajny, ciekawy bardzo. Nie wiem, czy go w ogóle spotkałam gdzieś na jakiejś stronie. No może był, po prostu nie zwróciłam uwagi, ale no ciekawe. Lemon Lime. Tutaj troszeczkę coś mu tutaj dolega, nie wiem, zobaczymy. Będę próbować go ukorzeniać. Mój niestety słabo wygląda, bardzo słabo, bo mam też Lemon Lime'a. Najwyżej dosadzę go razem, będą razem się lepiej czuły. Trzykrotka to jest ta pasiasta chyba.
Myślę, że sobie poradzimy. A z alokazjami mi po drodze. Ta jest troszeczkę odwodniona, ale myślę, że nabierze sił, będzie wszystko ok. Tutaj ten piach, który się posypał, to jest właśnie z tej alokazji, więc spoko, damy radę. Pilea Gracie kiedyś, kiedyś dawno temu miałam, ale też padła <laughs> w końcu. No i słuchajcie, Frosted Heart. Czaiłam się od dłuższego czasu na niego, no ale wiecie, to nie jest tania roślinka. Więc naprawdę jeszcze raz bardzo, bardzo Ci dziękuję, Kasiu. Zrobiłaś mi tak ogromną niespodziankę, tak bardzo poprawiłaś mi humor. Super. Na pewno niedługo wrócę, Wam trochę poopowiadam, co się u mnie dzieje, bo się dzieje dość dużo. O części rzeczach Wam nie powiem, bo nie mogę, bo to są takie naprawdę prywatne sprawy, ale o części Wam na pewno opowiem. Natomiast na dzisiaj to tyle. Żegnam się z Wami. I do następnego. Mam nadzieję, że już bardzo niedługo się zobaczymy. Buziaki. Cześć!